Tekst manny na 21 listopada. Za najwyższą radość uważajcie, moi bracia, gdy opadają was różnorodne próby. Jakuba rozdział 1 werset 2. Komentarz parauzyjny. Bez wątpienia wszyscy często życzymy sobie, by wszelkie próby skończyły się i żebyśmy zostali przyjęci w poczet zwycięzców, lecz cierpliwość, wiara i ufność muszą w naszym sercu dokonać dzieła oczyszczenia, czyniąc nas dojrzałymi, chętnymi i posłusznymi Panu. Niech dobre dzieło postępuje. Cieszmy się, jeśli nasze próby nauczyły nas jakichkolwiek pożytecznych lekcji, które przyczyniły się do wzmocnienia naszego charakteru, uczyniły nas bardziej stanowczymi w kwestiach prawdy i sprawiedliwości, bardziej uświadomiły nam nasze własne słabości i sprawiły, że zaczęliśmy bardziej na nie uważać. Nawet te konflikty, które przyniosły tylko częściowe zwycięstwo, mogły być dla naszego dobra. Nawet jeśli ponieśliśmy zupełne fiasko, wynikiem może być wzmocnienie charakteru, krystalizacja determinacji do większej gorliwości w tym kierunku w przyszłości i pokora serca przed Panem w modlitwie. Reprint numer 3000. Komentarz epifaniczny. Pokusy tu wspomniane to próby chrześcijanina odnoszące się do strat, rozczarowań, opóźnień, ograniczeń, pominięć, wad, braków, słabości, błędów, niepowodzeń, kar, trudów, potrzeb, nieszczęść, nieporozumień, niezgody, podziałów, fałszywego przedstawiania, opozycji, chorób, bólu, smutku, niebezpieczeństw i prześladowań. Naturalną tendencją takich prób jest przygnębianie nas, lecz powinniśmy się radować w nich jako dowodach boskiej łaski i sposobnościach naszego rozwoju. Na początku niemożliwe jest radowanie się w takich próbach. W najlepszym wypadku możemy uznawać je za radosne, chociaż w rzeczywistości takimi nie są. Niebawem takie ich traktowanie stanie się zwyczajem, a zwyczaj stopniowo wytworzy taką radość, która umożliwi nam radowanie i chlubienie się, jeśli nie z naszych utrapień, to pośród nich. Równoległe cytaty według tak zwanego Przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, SNPD. Druga Mojżeszowa rozdział 34 werset 12. Strzeż się, byś nie zawierał przymierza z mieszkańcem ziemi, do której wejdziesz, aby nie stał się pośród ciebie pułapką.
Piąta Mojżeszowa rozdział 13 werset 4. To nie posłuchasz słów tego proroka ani tego mającego sen, gdyż to Jahwe, wasz Bóg, próbuje was, aby poznać, czy kochacie Jahwe, swojego Boga, z całego swojego serca i z całej swojej duszy. Psalm 119 werset 165. Głęboki pokój czeka tych, którzy kochają Twe prawo, nie grozi im żadne potknięcie. Przypowieści Salomonowe rozdział 2 wersety od 10 do 12. Gdyż w Twoje serce wstąpi mądrość i poznanie będzie miłe Twojej duszy, rozwaga będzie czuwać nad Tobą, myślenie będzie Cię chronić, aby zachować Cię od drogi zła, od człowieka mówiącego przewrotnie. Rozdział 14 werset 27. Bojaźń Jahwe jest źródłem życia, dla uniknięcia potrzasków śmierci. Rozdział 19 werset 27. Zaprzestań, mój synu, słuchać pouczeń, a oddalisz się od słów poznania. Izajasza rozdział 33 wersety 15 i 16. Ten, kto postępuje sprawiedliwie i mówi to, co prawe, odrzuca zysk z grabieży, cofa swe dłonie przed braniem łapówki, zatyka swe ucho, aby nie słuchać o przelewie krwi, zamyka swe oczy, aby nie oglądać zła. Ten będzie mieszkał na wysokościach, jego schronieniem, twierdzę na skałach. Otrzyma on swój chleb, pewne też będą jego wody. Ewangelia Mateusza rozdział 4 wersety od 1 do 11. Następnie Jezus został poprowadzony przez Ducha na pustkowie, aby był poddany próbie przez diabła. A po przeposzczeniu 40 dni i 40 nocy, zgłodniał. Wtedy podszedł do niego kusiciel i powiedział: jeśli jesteś synem Boga, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. On zaś odpowiedział: napisano, nie samym chlebem człowiek żyć będzie, ale każdym słowem wychodzącym z ust Boga. Wtedy diabeł wziął go z sobą do świętego miasta i postawił go na szczycie świątyni, i powiedział: jeśli jesteś synem Boga, rzuć się w dół, napisano bowiem, aniołom swoim przykażę o tobie i na ręce cię wezmą, byś czasem swojej stopy nie uraził o kamień.
Jezus mu odpowiedział: znów napisano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana, Boga swego. Ponownie wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata wraz z ich chwałą. I powiedział do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Wówczas Jezus skierował do niego słowa: odejdź, szatanie. Gdyż napisano, Panu, swojemu Bogu, będziesz oddawał pokłon i tylko Jemu samemu będziesz usługiwał. Wtedy diabeł pozostawił go, a oto aniołowie podeszli i usługiwali mu. Rozdział 13, werset 22. Zasiany zaś między ciernie to ten, kto słucha słowa, ale troska tego wieku i oszustwo bogactwa zaduszają słowo i staje się bezowocne. Rzymian rozdział 5 wersety od 3 do 5. Lecz nie tylko to, chlubimy się też w uciskach, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, a wytrwałość doświadczenie, doświadczenie zaś nadzieję. Nadzieja zaś nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany. Rozdział 8 wersety od 35 do 39. Kto nas odłączy od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak napisano, z powodu Ciebie cały dzień nas zabijają, uważani jesteśmy za owce, przeznaczone na rzeź. Ale w tym wszystkim wyraźnie zwyciężamy przez tego, który nas ukochał. Gdyż jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Rozdział 12 werset 21. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło zwyciężaj dobrem. 1 Koryntów rozdział 10 wersety 13 i 14. Próba was nie dopadła, za wyjątkiem ludzkiej. Bóg jednak jest wierny, On nie dopuści, aby was próbowano ponad to, na co was stać, ale wraz z próbą da wyjście, abyście mogli przetrwać. Dlatego, ukochani moi, uciekajcie od bałwochwalstwa.
2 Koryntów rozdział 7 werset 4. Wielka jest moja śmiałość względem was, wielka jest moja chluba z was, zostałem wypełniony pociechą, jestem obficie wypełniony radością przy każdym naszym ucisku. Efezów rozdział 6 wersety od 11 do 17. Przywdziejcie pełną zbroję Bożą, po to, byście mogli ostać się wobec zakusów diabła, gdyż nasza walka nie toczy się z krwią i ciałem, lecz ze zwierzchnościami, z władzami, z rządcami świata tej ciemności, z duchowymi siłami zła w okręgach naniebnych. Dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Boga, abyście byli w stanie przeciwstawić się w dniu złym i po przezwyciężeniu wszystkiego ostać się. Stańcie zatem, mając swoje biodra przepasane prawdą, przywdziany pancerz sprawiedliwości i nogi obute w gotowość głoszenia Ewangelii pokoju. We wszystkim podnoście tarczę wiary, dzięki której będziecie w stanie zgasić wszelkie rozżarzone pociski złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, którym jest słowo Boga. Żydów rozdział 2 werset 18. W czym bowiem doznał cierpień sam doświadczany, w tym może także dopomóc doświadczanym. Rozdział 4 werset 15. Nie mamy bowiem takiego arcykapłana, który by nie mógł współodczuwać naszych słabości, lecz doświadczonego we wszystkim, na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Pieśni 78, 56, 57, 91, 119, 137, 266. Wiersze Brzasku, 287, Dwie żaby. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5459. Tekst Manny na 21 listopada. Za najwyższą radość uważajcie, moi bracia, gdy opadają was różnorodne próby. Jakuba rozdział 1 werset 2. Pytania, jakimi były próby w tym tygodniu? Jak zostały przyjęte? Co w tym pomagało lub przeszkadzało? W czym okazał się wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.